Witaj, poszukiwaczu szczęścia. Jeśli szukasz w życiu więcej spokoju, radości i sensu, jesteś we właściwym miejscu. Zostań ze mną do końca, a zobaczysz, że szczęście nie jest odległym celem, ale czymś, co czeka tuż obok ciebie, na wyciągnięcie ręki, właśnie teraz. Zanim pójdziemy dalej, chcę cię poprosić o coś prostego. Zatrzymaj się na chwilę. Odłóż myśli o tym, co jeszcze musisz zrobić. Zapomnij na moment o telefonach, wiadomościach, liście obowiązków. Weź głęboki oddech i zadaj sobie pytanie, kiedy ostatni raz naprawdę czułeś radość? Nie pytam o grzeczny uśmiech, który pokazujemy znajomym, kiedy słyszymy, jak się masz? Nie pytam o maskę, którą często zakładamy, by inni uwierzyli, że wszystko jest w porządku. Chodzi mi o ten rodzaj radości, który pojawia się nagle, bez powodu. W sercu, które nagle staje się lekkie. W ciele, które się rozluźnia. W duszy, która przypomina nam, że jesteśmy naprawdę żywi. Może przypominasz sobie moment, kiedy śmiałeś się tak mocno, że zabrakło ci tchu. Może to był spacer, podczas którego zachód słońca zatrzymał cię w miejscu i sprawił, że świat na chwilę wydał się bardziej magiczny. A może zwykły poranek, kawa, cisza i myśl o wystarczy, żeby być szczęśliwym. Dlaczego jednak tak trudno przywołać takie chwile? Bo większość z nas nauczyła się odkładać szczęście na później. Powtarzamy, będę szczęśliwy, kiedy coś osiągnę, gdy skończę szkołę, gdy kupię mieszkanie, gdy wreszcie ktoś mnie doceni. I w tej pogoni lata mijają, a to wyczekiwane kiedyś nigdy nie nadchodzi. A prawda jest o wiele prostsza niż myślisz. Szczęście nie mieszka w przyszłości. Nie czeka na nas w wielkich nagrodach ani na końcu drogi. Szczęście żyje tu i teraz, w sposobie, w jaki wybieramy patrzeć na świat. W tym, jak reagujemy na codzienne zdarzenia. Wyobraź sobie zwyczajny poranek. Budzik dzwoni, za oknem szaro, mokro i ponuro. Patrzysz w niebo i od razu czujesz zniechęcenie. Byle przetrwać ten dzień, myślisz. Wstajesz bez energii, obijasz się o meble, przypadkiem strącasz szklankę, a w pracy wchodzisz od razu w zły nastrój. Nic dziwnego. Skoro poranek zaczął się od ciężaru, to cały dzień niesie w sobie jego echo. Ale ta sama scena może wyglądać zupełnie inaczej. Patrzysz na krople deszczu na szybie i dostrzegasz w nich migoczące kryształy. Myślisz, natura też ma swój rytm, to piękne. Zamiast narzekać, parzysz kawę i pozwalasz, by jej zapach był twoim pierwszym powodem do wdzięczności. Łapiesz strąconą szklankę w ostatniej chwili i śmiejesz się z własnej zręczności.
Nawet jeśli autobus odjeżdża, zamiast się denerwować, zakładasz słuchawki i pozwalasz ulubionej muzyce nadać ci rytm. I nagle ten sam dzień staje się zupełnie inny. Różnica nie tkwi w pogodzie ani w wydarzeniach. Różnica tkwi w tobie, w twoim wyborze, w twoim nastawieniu, w twoim spojrzeniu. To właśnie jest prawdziwa tajemnica szczęścia. Łatwo uśmiechać się, gdy wszystko układa się idealnie. Ale prawdziwa siła zaczyna się wtedy, gdy mimo trudności wybierasz wdzięczność, spokój i nadzieję. Bo szczęście nie spada z nieba. Ono rodzi się w chwili, gdy twoje serce mówi: wybieram radość mimo wszystko. Nie wydarzenia tworzą twoją radość, ale sposób, w jaki wybierasz na nie reagować. Niech te słowa będą dla ciebie drogą do odnalezienia siebie na nowo. Niech staną się przebudzeniem, momentem, w którym naprawdę uświadomisz sobie, że szczęście zawsze było w twoich rękach. Zanim przejdziemy dalej, mam małą prośbę. Jeśli to, co słyszysz, porusza coś w tobie, jeśli czujesz, że ten przekaz jest dla ciebie ważny, polub ten materiał. Zostaw komentarz ze swoją afirmacją, podziel się tym filmem z kimś, komu może pomóc. I zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych treści, bo czasem jedno zdanie, jedna myśl może zmienić całe twoje życie. Chcę, żebyś już teraz zostawił w komentarzu tę afirmację: Szczęście rodzi się we mnie. Każdego dnia wybieram radość, wdzięczność i spokój, niezależnie od tego, co dzieje się wokół. To wszystko pięknie brzmi, ale możesz zapytać, jak to zastosować w codziennym życiu? Dlatego teraz chcę podzielić się z tobą czterema krokami, prostymi, ale potężnymi, które mogą stać się twoimi drogowskazami. Jeśli zaczniesz je praktykować, zobaczysz, jak krok po kroku twoje życie staje się lżejsze, spokojniejsze i pełne radości. Krok pierwszy. Radość kryje się w drobiazgach. Chcę zacząć od czegoś, co na pierwszy rzut oka wydaje się banalne, a w rzeczywistości ma moc całkowicie odmienić twoje życie. Prawdziwa radość rodzi się z małych rzeczy. Zbyt wielu ludzi odkłada szczęście na kiedyś. Mówią, będę szczęśliwy, gdy dostanę awans. Będę spokojna, gdy spłacę kredyt. Będę radosny, gdy wreszcie spotkam odpowiednią osobę. I tak mijają miesiące, a potem lata, a oni wciąż czekają na moment, który nigdy nie nadchodzi.
Problem w tym, że życie nie składa się z wielkich chwil. Owszem, zdarzają się sukcesy, podróże, święta, ważne rocznice, ale to tylko maleńka cząstka całego naszego czasu. A o jakości naszego życia nie decyduje to, co zdarza się od święta, tylko to, co robimy i jak się czujemy na co dzień. To w zwyczajności kryje się prawdziwa moc. W pierwszym łyku gorącej kawy, w uśmiechu dziecka, które cieszy się na twój widok, w zapachu świeżo upieczonego chleba, w promieniach słońca na twarzy, w chwili ciszy po całym dniu pełnym hałasu. Pomyśl, jak się czujesz, gdy wracasz zmęczony po pracy, a ktoś bliski wita cię prostymi słowami: dobrze, że jesteś. Jak bardzo takie słowa potrafią ogrzać serce. Albo kiedy nieznajomy przytrzymuje ci drzwi czy przepuszcza cię w kolejce. Drobiazg, a jednak świat nagle wydaje się bardziej przyjazny. A może poranek, gdy budzisz się i słyszysz za oknem śpiew ptaków. To nie tylko dźwięk, to przypomnienie, że życie trwa i że masz w nim udział. Takie momenty są jak perły rozsypane na twojej drodze. Możesz przejść obok nich obojętnie, wpatrzony w ekran telefonu czy przygnieciony problemami, albo możesz się zatrzymać i je pozbierać. A kiedy zaczniesz, zobaczysz, jak bardzo twoje życie nabierze blasku. Dlaczego więc tego nie robimy? Bo przyzwyczailiśmy się do pośpiechu, gonimy za kolejnym zadaniem, porównujemy się z innymi, myślimy, że dopiero tam będzie szczęście. A ono jest tutaj, tuż obok. Dlatego chcę zaproponować ci proste ćwiczenie. Każdego wieczoru, zanim położysz się spać, zadaj sobie pytanie. Jakie trzy drobne rzeczy dziś sprawiły, że poczułem się dobrze? To mogą być naprawdę małe sprawy. Rozmowa. Smak czekolady, czy zapach deszczu. Albo fakt, że pomimo trudności wciąż idziesz do przodu. Zapisz tę chwilę w notatniku, w dzienniku, w aplikacji, w telefonie. Niech staną się twoją kolekcją, prywatnym zbiorem dowodów, że szczęście jest tuż obok. Bo szczęście to nie nagroda za wielkie zwycięstwa. Szczęście to umiejętność dostrzegania tego, co już masz. Kiedy nauczysz się cieszyć z małych rzeczy, zaczynasz odkrywać, że szczęście jest bliżej niż myślałeś. Ale jest jeszcze coś równie ważnego. Żeby naprawdę poczuć radość, musisz żyć w zgodzie ze sobą. Bo żadne drobiazgi nie dadzą ci pełni, jeśli codziennie zakładasz maskę. I właśnie o tym jest kolejny krok.
Krok drugi. Żyj autentycznie. Drugi krok na drodze do szczęścia to odwaga bycia sobą. Możesz szukać radości w tysiącu miejsc, w podróżach, w sukcesach, w uznaniu innych ludzi, ale jeśli codziennie grasz rolę, która nie jest twoja, nigdy nie poczujesz prawdziwego spełnienia. Od dziecka uczymy się dopasowywać. W domu słyszymy: nie krzycz, nie płacz, nie przesadzaj, bo co inni pomyślą. W szkole zachowuj się jak wszyscy, nie wychylaj się. W pracy zrób swoje, nie zadawaj trudnych pytań, nie pokazuj emocji. I tak krok po kroku uczymy się zakładać maski. Maski grzeczności, profesjonalizmu, siły. Maski, które mają nas chronić przed oceną i odrzuceniem. Ale szczęście nie znosi udawania. Nie można czuć się wolnym, jeśli w środku dusisz emocje, tłumisz marzenia i próbujesz dopasować się do oczekiwań świata. Wtedy każdy dzień staje się przedstawieniem, a ty aktorem, który nigdy nie zdejmuje kostiumu. Autentyczność bywa trudna. Może sprawić, że część osób się od ciebie odwróci. Może być tak, że niektórzy powiedzą, jak zmieniłeś się, już cię nie poznaję. Ale prawda jest taka, że to nie zmiana. To powrót do tego, kim naprawdę jesteś. A w zamian dostajesz coś bezcennego, wolność, spokój i siłę, której nie da ci żadne udawanie. Pomyśl, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś przestał bać się mówić głośno o tym, co czujesz. Gdybyś miał odwagę podejmować decyzje nie po to, by zadowolić innych, ale by pozostać wiernym sobie. Wyobraź sobie, że nie musisz codziennie zakładać maski, możesz po prostu być. Twoje życie zaczęłoby oddychać. Ty wreszcie zacząłbyś oddychać. Bycie sobą to nie luksus, to fundament szczęścia. Bo nie można czuć się spełnionym, jeśli żyje się w roli napisanej przez kogoś innego. Chcę, żebyś spróbował prostego ćwiczenia. Zadaj sobie dziś pytanie. Gdzie w moim życiu wciąż udaję? Może w pracy, gdy milczysz, choć chcesz zabrać głos. Może w relacjach, gdy zgadzasz się na coś, czego nie chcesz. Może w drobnych, codziennych wyborach, gdy rezygnujesz z tego, co daje ci radość, bo nie wypada. Zapisz to. Zobacz, ile przestrzeni zajmują w twoim życiu rzeczy, które nie są twoje. A potem zrób kolejny krok, mały, ale prawdziwy. Powiedz jedno zdanie zgodne z tym, co naprawdę czujesz. Zrób jedną rzecz, która jest w zgodzie z tobą, nawet jeśli ktoś tego nie zrozumie. Poczujesz wtedy lekkość, której nie daje nic innego.
Bo autentyczność nie zawsze sprawia, że wszyscy cię pokochają, ale zawsze sprawia, że zaczynasz kochać siebie. A to właśnie jest źródłem prawdziwego szczęścia. Autentyczność daje wolność. Ale żeby ta wolność stała się pełnym doświadczeniem, potrzebujesz jeszcze jednej siły – wdzięczności. To ona sprawia, że nawet w zwykłym dniu potrafisz dostrzec cuda. To właśnie trzeci krok. Krok trzeci. Wdzięczność. Moc, która otwiera drzwi do szczęścia. Wdzięczność to jedna z najbardziej niedocenianych sił, jakie mamy w życiu. Większość ludzi traktuje ją jak ładny dodatek. Jak miły gest, którym można się podzielić od czasu do czasu. Ale prawda jest taka, że wdzięczność to fundament. To silnik, który napędza każdą inną zmianę. Pomyśl o tym. Kiedy dziękujesz, twoja uwaga kieruje się na to, co już masz, a nie na to, czego ci brakuje. I nagle zamiast żyć w poczuciu niedostatku, zaczynasz żyć w poczuciu pełni. A pełnia przyciąga jeszcze więcej dobra. To nie jest teoria, to codzienna praktyka. Zauważ, jak działa twoje nastawienie. Jeśli codziennie narzekasz, twój umysł skupia się na problemach i zaczynasz dostrzegać ich coraz więcej. Ale jeśli codziennie mówisz dziękuję, to tak jakbyś wysyłał sygnał do świata: chcę więcej tego, co już mam. I świat odpowiada. Wdzięczność jest jak magnes. Kiedy dziękujesz za każdą złotówkę, którą masz, nagle widzisz, że wcale nie jesteś w biedzie. A wtedy przychodzą nowe okazje, nowe pomysły, nowe źródła dochodu. Kiedy z serca dziękujesz za ludzi, którzy cię otaczają, zaczynasz przyciągać kolejnych wartościowych, dobrych przyjaciół. Każde szczere dziękuję to jak zamówienie złożone u samego wszechświata. I to zamówienie nigdy nie pozostaje bez odpowiedzi. Nie chodzi tu tylko o mistykę czy duchowość. To także prosta psychologia. Twoje myśli są energią. A myśli połączone z emocją stają się niezwykle silne. Wdzięczność to emocja najwyższej jakości. Pełna światła, pełna życia. Ona rozbraja strach i zwątpienie. Dlatego wdzięczne myśli są kilkakrotnie silniejsze od zwykłych. One nie tylko zmieniają twoje nastawienie, ale też twoje działania. Człowiek wdzięczny staje się odważniejszy, bardziej otwarty. Przyciąga ludzi i sytuacje, które rezonują z jego wnętrzem.
Każdy z nas ma wiele marzeń. Lepsza praca, piękne podróże, nowe relacje, zdrowie, poczucie bezpieczeństwa. To naturalne, ale ta ogromna lista życzeń potrafi przytłaczać. Zwłaszcza wtedy, gdy życie nie układa się po naszej myśli. I wtedy pojawia się poczucie bezsilności. Nic mi się nie udaje. Los o mnie zapomniał. Moje życie nigdy się nie zmieni. Właśnie w takich chwilach wdzięczność staje się lekarstwem. Nie pustym hasłem, ale praktyką, która potrafi podnieść z kolan. Wdzięczność jest paliwem dla twojej kreatywności. Kiedy czujesz, że masz wystarczająco, nie boisz się marzyć i działać. Nie działasz z lęku przed brakiem, ale z energii pełni. A ta energia otwiera drzwi, których wcześniej nawet nie zauważałeś. Dlatego zachęcam cię, uczyń wdzięczność swoim codziennym nawykiem. Nie tylko od święta, nie tylko od czasu do czasu. Codziennie znajdź choćby jeden powód, by powiedzieć dziękuję. To może być naprawdę coś drobnego. Uśmiech w lustrze, spokojny sen, ciepły posiłek, krótka wiadomość od znajomego. A im częściej to robisz, tym więcej powodów zaczynasz zauważać. Wdzięczność nie tylko zmienia twoje samopoczucie. Wdzięczność zmienia twoje życie. Wdzięczność otwiera serce i umysł na obfitość. Ale nawet największa wdzięczność nie wystarczy, jeśli twoją energię codziennie pochłania chaos i toksyczne sytuacje. Dlatego czwarty krok jest kluczowy. To sztuka chronienia swojego spokoju. Krok czwarty. Chroń swój spokój. Możesz uczyć się dostrzegać drobiazgi. Możesz praktykować wdzięczność. Możesz mieć odwagę być sobą. Ale jeśli twoja energia każdego dnia jest wysysana przez chaos, plotki, toksyczne relacje czy nieustanny hałas, szczęście będzie wymykało ci się z rąk. Dlatego ostatni krok jest tak ważny. Musisz nauczyć się chronić swój spokój. Twoja energia nie jest nieskończona. Każdego dnia dostajesz tylko pewien jej zapas. I to od ciebie zależy, jak go wykorzystasz. Dlaczego więc rozdajesz go ludziom, którzy nie mają dobrych intencji? Dlaczego oddajesz swój czas sytuacjom, które nic ci nie dają poza zmęczeniem? Zrozum jedno, granice nie są egoizmem. Granice są najwyższą formą szacunku i miłości do samego siebie.
Kiedy mówisz nie temu, co cię rani, w tym samym momencie mówisz głośne tak swojemu spokojowi. A spokój to gleba, na której wyrasta szczęście. Zacznij od prostych rzeczy. Naucz się chronić swoje poranki. Niech nie zaczynają się od powiadomień i wiadomości, które ściągają twoją energię w dół. Zacznij od kilku minut ciszy, oddechu czy wdzięczności. To zbuduje ci fundament na cały dzień. Chroń swój czas, bo nie każda rozmowa jest warta twojej obecności. Chroń swoje serce, bo nie każdy człowiek powinien mieć do niego dostęp. Chroń swoje myśli, bo to, czym karmisz swój umysł, kształtuje twoje emocje. Twoje życie stanie się lżejsze, gdy zrozumiesz, że nie musisz uczestniczyć we wszystkich dramatach. Nie musisz reagować na każdy komentarz. Nie musisz walczyć w każdej bitwie. Czasem największą siłą jest odwrócenie się i zachowanie ciszy. Cisza nie oznacza słabości. Cisza to wybór, że nie dasz sobą manipulować. Zrób dla siebie ćwiczenie. Zapisz trzy rzeczy, które regularnie odbierają ci spokój. Może to toksyczna relacja. Może godziny spędzane w internecie. Może nieustanne próby zadowolenia wszystkich wokół. A potem przy każdej z nich zapisz jedno zdanie. Nie muszę tego dźwigać. To prosty gest, ale da ci poczucie ulgi i wolności. I pamiętaj, spokój nie jest luksusem dla nielicznych. Spokój to twoje prawo, to twoja tarcza i twój fundament. To przestrzeń, w której twoje serce może odetchnąć i w której twoje marzenia mogą się narodzić. A kiedy nauczysz się go chronić, twoje życie stanie się prostsze, klarowniejsze. A szczęście nie będzie musiało przedzierać się przez mur chaosu, bo tylko w ciszy serca możesz naprawdę usłyszeć siebie. A kiedy usłyszysz siebie, znajdziesz drogę do życia, które naprawdę jest twoje. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to już wiesz, że coś w tobie się przebudziło. To nie przypadek, to twoje serce zaczyna budzić się do nowego życia. Chcę, żebyś zapamiętał jedno. Szczęście nie jest nagrodą, którą dostajesz na końcu drogi. To nie medal, który ktoś wręczy ci, gdy zasłużysz. To nie cel podróży, do którego zmierzasz przez całe życie. Szczęście jest samą drogą. Jest w małych chwilach, które codziennie mijasz, czasem nieświadomie. W spojrzeniu pełnym ciepła, w smaku ulubionej kawy, w krótkiej rozmowie, która rozjaśniła ci dzień.
To właśnie te momenty składają się na twoje poczucie pełni. Szczęście jest w odwadze, by być sobą, nawet jeśli ktoś tego nie rozumie. Bo kiedy nie musisz już udawać, twoje serce przestaje nosić ciężar masek i zaczyna bić w rytmie autentyczności. Szczęście jest w sercu, które potrafi powiedzieć dziękuję. Nawet wtedy, gdy wokół nie wszystko idzie zgodnie z planem. Bo wdzięczność to nie tylko reakcja na dobre chwile, to sposób patrzenia, który przemienia trudności w lekcje, a zwykły dzień w dar. Szczęście jest też w spokoju, który chronisz jak skarb, bo dopiero w ciszy możesz naprawdę usłyszeć siebie. A kiedy słyszysz siebie, wiesz, co daje ci szczęście. Dlatego proszę cię, nie czekaj na lepszy dzień, żeby być szczęśliwym. Nie odkładaj radości na czas, gdy wszystko się ułoży. Bo w życiu nie chodzi o to, żeby czekać, aż burza minie. Chodzi o to, by nauczyć się tańczyć w deszczu. I właśnie w tym tkwi tajemnica. Nie w idealnych warunkach, nie w kiedyś, ale w tym, że potrafisz odnaleźć radość nawet w samym środku burzliwych sytuacji, w momentach pełnych wyzwań i niepewności. Zrób dzisiejszy dzień lepszym, swoim nastawieniem, swoim wyborem, swoim spojrzeniem na życie. Bo właśnie to masz w pełni pod kontrolą. Pamiętaj, szczęście nigdy nie przychodzi z zewnątrz. Nie znajdziesz go w rzeczach, w tytułach, w liczbie polubień czy cudzym uznaniu. Szczęście rodzi się w tobie. Rodzi się w decyzjach, które podejmujesz. W tym, co wybierasz dostrzegać i w tym, jak traktujesz siebie. I to ty każdego dnia masz moc, by je wybrać. Może nie zmienisz całego świata w jednej chwili, ale możesz zmienić swoją perspektywę. Możesz wybrać wdzięczność zamiast narzekania. Autentyczność zamiast udawania. Spokój zamiast chaosu. A gdy zrobisz to dziś, jutro stanie się jaśniejsze. Bo szczęście nie jest odległym marzeniem. Szczęście jest decyzją, którą podejmujesz teraz, w tej sekundzie. I jeśli zdecydujesz się je wybrać, zobaczysz, że ono zawsze było w tobie. Czekało tylko, aż dasz mu przestrzeń, by rozkwitło. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Jeśli to, co usłyszałeś, poruszyło twoje serce, zatrzymaj to w sobie. A jeśli czujesz, że ktoś bliski też potrzebuje tych słów, podziel się nimi. Napisz w komentarzu swoją afirmację. Niech to będzie twój głos, twoje postanowienie, twój wybór. Pamiętaj, każde słowo zapisane tutaj ma znaczenie. Zasubskrybuj, jeśli chcesz otrzymywać więcej treści, które pomogą ci odnaleźć spokój, odwagę i szczęście w codzienności.
I na koniec zostaw tę jedną prostą afirmację. Niech wybrzmi jak twoja osobista deklaracja. Szczęście rodzi się we mnie. Każdego dnia wybieram radość, wdzięczność i spokój, niezależnie od tego, co dzieje się wokół.